W dzisiejszym filmie zajmiemy się konkretną życiową umiejętnością, która zmienia reguły gry w związku. Umiejętnością, która zamiast dzielić łączy, zamiast gasić daje siłę. To umiejętność prawdziwego przyjmowania emocji mężczyzny, a nie tylko ich wysłuchiwania. Weźmy bardzo konkretny przykład, sytuację, która pewnie wielu z Was jest znajoma. Twój mąż, twój partner został wysłany w ważną podróż służbową. Kluczowy wyjazd, a dokładnie w tym samym terminie jego najlepsi kumple organizują wyjście na wymarzony mecz, na koncert, na coś, na co czekał od miesięcy. I widzisz, jak się waha, jak się miota z jednej strony odpowiedzialność, kariera, zobowiązania, z drugiej potrzeba relaksu, potrzeba męskiego towarzystwa, czegoś, co naprawdę kocha. Słyszysz, jak mruczy pod nosem, o rany, nie wiem, co robić, może się wykręcić, może nie jechać. Strasznie chcę iść z chłopakami. I w twojej głowie od razu pojawia się oczywista, logiczna, jedyna słuszna odpowiedź. Przecież to jasne, praca jest ważniejsza. Przyjaciele nie uciekną, kariera to długa, mozolna droga, nie można sobie odpuszczać. Dla ciebie wybór jest prosty, bo ty nie jesteś emocjonalnie uwikłana w ten dylemat. Ale on jest. I właśnie w tym momencie rodzi się twoja kluczowa decyzja. Co zrobisz? Możesz przede wszystkim wpaść w pułapkę logicznego menadżera, wystąpić z rolą głosu rozsądku, powiedzieć: no co ty, przecież to oczywiste, że jedziesz. Nie bądź dzieckiem. I co wtedy? On poczuje się zlekceważony. Jego wewnętrzna walka, jego autentyczny dylemat zostanie zbagatelizowany, zamknie się, a ty stracisz szansę na zbudowanie niesamowitej bliskości. Jest inna droga, droga świadomej, mądrej obecności. To nie jest bierne słuchanie, to aktywny, trójetapowy proces, który pokazuje mu: widzę cię, rozumiem cię, jestem z tobą. Krok pierwszy. Odwzorowanie i nadawanie nazwy. Zamiast oceniać, opisz. Zamiast rozwiązywać, nazwij to, co widzisz. Widzę, że się mocno wahasz. Z jednej strony czujesz presję i odpowiedzialność z tej pracy, a z drugiej naprawdę, ale to naprawdę chciałbyś być teraz z kumplami. To musi być trudny wybór.
W tym momencie nie mówisz, co ma zrobić, mówisz, twoje uczucia są ważne, są realne, ja to dostrzegam. To jak otwarcie bezpiecznego zaworu dla jego napięcia. Krok drugi. Fantazjowanie i współodczuwanie. Potem możesz wejść w sferę marzeń, w to, czego nie da się zrealizować, ale o czym można porozmawiać. Wiesz, strasznie by było super, gdyby istniały teleporty, żebyś mógł załatwić wszystko w pracy, bach, bach i w mgnieniu oka teleportować się na trybuny z piwem w ręku. No byłoby idealnie. To nie jest infantylne, to pokazuje, że rozumiesz skalę jego pragnienia, że nie bagatelizujesz tego, co dla niego ważne. Potwierdzasz, tak wiem, że to dla ciebie cenna rzecz, którą musisz odpuścić i ja też tego żałuję. Krok trzeci, najważniejszy, podświetlenie najlepszej wersji. A teraz sedno. Po tym, jak dałaś mu przestrzeń na emocje, delikatnie, ale stanowczo stajesz po stronie jego wewnętrznej mądrości i odpowiedzialności. Robisz to, przyjmując za pewnik, że on już podjął dobrą decyzję. Nie mówisz, powinieneś jechać do pracy, mówisz, rozumiem, jak bardzo ci zależy na wyjściu z chłopakami i wiesz, ta cała trudność bierze się stąd, że jesteś człowiekiem, który już się zgodził. Dał słowo, twój szef na tobie polega. To już nie jest kwestia wyboru, to jest kwestia tego, kim jesteś. Osobą, na której można polegać i wiem, że to kosztuje. Żal mi, że tracisz tę fajną imprezę, ale jednocześnie szanuję cię za to, że trzymasz danego słowa. Przejdźmy dalej. Co będzie w kolejnym etapie? To wszystko jest jak stara opowieść o dwóch wilkach, które walczą w człowieku. Jeden jest czarny, to impuls, chęć przyjemności, tu i teraz. Drugi jest biały, to odpowiedzialność, honor, długa perspektywa. Który wygra? Ten, którego nakarmisz. Kiedy on się z tobą dzieli swoim dylematem, ty swoją reakcją karmisz jednego z tych wilków.
Jeśli zareagujesz z niecierpliwieniem, no weź zdecyduj, przecież to proste. Karmisz czarne, czarnego wilka frustracji i poczucia niezrozumienia. Jeśli zareagujesz jak mądra, stojąca obok niego kobieta, karmisz białego wilka. Stajesz na jego stronę, pomagasz mu zobaczyć i wybrać najlepszą wersję siebie, tę, którą tak naprawdę już tam jest, tylko jest przysłonięta chwilową pokusą. Podsumowując, przyjąć emocje mężczyzny to nie znaczy pozwolić mu na byle jakość. To nie znaczy wchodzić w rolę matki, która zgadza się na wszystko. To znaczy uznać i nazwać jego wewnętrzną walkę. Widzę twój dylemat. Współodczuwać stratę, jaką poniesie, wybierając dobrze. Żałuję, że tracisz tę imprezę. Podświetlić i wzmocnić tę część jego charakteru, która i tak wie, co jest słuszne. Szanuję cię za to, że jesteś osobą, na której można polegać. W ten sposób nie odpychasz go, przyciągasz, budujesz przestrzeń tak bezpieczną, że może się w niej podzielić nawet swoimi słabościami, wiedząc, że ty nie wykorzystasz ich przeciwko niemu, tylko pomożesz mu znaleźć w sobie siłę. A to dopiero początek. W kolejnych częściach rozkładamy tę umiejętność na czynniki pierwsze i uczymy się jej krok po kroku, bo to jest właśnie ta praktyczna, codzienna mądrość, która zmienia relacje. Jeśli chcesz zgłębić swój własny styl bycia w relacji i zrozumieć, jak twoja unikalna energia, ta z twojej daty urodzenia, wpływa na to, jak przyjmujesz emocje innych, zostaw w komentarzu datę urodzenia, dzień, miesiąc, rok. Przeanalizuję kilka z nich i opowiem, jak ta wiedza może Ci pomóc w codziennej praktyce. Dajcie znać w komentarzach, czy takie dylematy są Wam znane. Do usłyszenia.